Uroczyste obchody jednego z najważniejszych świąt państwowych rozpoczęły się tradycyjnie w Ropczyckiej Farze, gdzie odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny oraz strażaków. Homilię wygłosił ksiądz Stanisław Szczepanik, który odniósł się do jednego z dzieł kardynała Stefana Wyszyńskiego pod tytułem Duch pracy ludzkiej.
Dla prymasa tysiąclecia dobrobyt Polski i jej przyszłość zależy przede wszystkim od człowieka, nie od pieniędzy czy też innych zasobów, bo te zawsze można zmarnotrawić, źle wykorzystać, ale od człowieka, który potrafi najlepiej jak umie wykorzystać to, co, co ma i doprowadzić do końca swoje dzieła. I szczerze to mam wielkie obawy, czy ta propozycja prymasa tysiąclecia spotkałaby się dziś z wielkim, z wielkim entuzjastycznym przyjęciem. Przecież nie oszukujmy się, my jesteśmy nastawieni na to, żeby wszystko robić szybko, łatwo i przyjemnie. Ale na pewno jest jakaś grupa ludzi, którzy są zdolni do tego, by nie kierując, by kierując się zasadą niespieszności, bez popadania w smutek i zniechęcenie, znaleźć takich, którzy potrafią działać wytrwale, sumiennie i z uwagą i, przez, i tak wykonywać to, co im zlecono. Bo to jest przyszłość naszego kraju. Amen.
Po Eucharystii nastąpił przemarsz pocztu sztandarowego, delegacji oraz wszystkich uczestników i złożenie kwiatów pod tablicami pamiątkowymi i pomnikiem świętego Jana Pawła drugiego przy kościele farnym oraz pod pomnikiem pamięci na Ropczyckim Rynku. Po złożeniu kwiatów przez delegację słowo do zebranych skierował burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak.
Konstytucja trzeciego maja, szanowni państwo, to był i dzisiaj go obchodzimy wyraz szacunku, uznania do wszystkich tych naszych rodaków z przeszłości, którzy walczyli o Polskę, Polskę godną, Polskę wolną, Polskę niepodległą, Polskę dla Polaków, ale dla wszystkich, którzy w tej Polsce żyli i żyją. Czy Konstytucja trzeciego maja spełniła nadzieję, oczekiwania tych światłych Polaków, którzy w czasie Sejmu czteroletniego dwieście trzydzieści lat temu ją uchwalili? No nie, wszyscy wiemy, że nie. Wszyscy wiemy, że jak to zwykle bywa w naszym wspaniałym narodzie, Obce judaszowe srebrniki podzielą, spowodują, że powstają jakieś targowice, jak i w owym czasie, że część szlachty, magnaterii zwróciła się przeciwko również i królowi, który przecież reprezentował tą konstytucję uchwaloną trzeciego maja. Tak się stało, że rozbiory, że sto dwadzieścia siedem lat niewoli, powstania, ale też konstytucja stała się takim kierunkiem dla przyszłych pokoleń Polaków, kierunkiem reform, symbolem państwa, które jest sprawiedliwe i opiera się na nowoczesnych swoich fundamentach, gdzie najważniejsze to rozróżnienie władzy ustawodawczej od wykonawczej i od sądowniczej. Sądzę, że te podstawy i filozofia tej konstytucji są ważne i dziś. Dzisiaj też chcielibyśmy mieć te trzy władze w Polsce od siebie niezależne. Chcielibyśmy mieć kraj demokratyczny, bo mamy kraj wolny, kraj bogaty, kraj zasobny, kraj przyjaznych ludzi, ale jakże podzielonych.
Gospodarz miasta złożył na ręce prezesa zarządu oddziału miejsko-gminnego Związku O S P R P w Ropczycach Andrzeja Rachwała podziękowania dla wszystkich strażaków ochotników z terenu naszej gminy za ich bezinteresowną działalność na rzecz drugiego człowieka.
Panie Burmistrzu, w imieniu własnym, jak również Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego O S P R P w Ropczycach chciałbym serdecznie podziękować za to wyróżnienie, za życzenia. W imieniu wszystkich strażaków dziękuję za codzienną współpracę i opiekę nad jednostkami O S P.
Majową uroczystość wzbogacił krótki koncert Ropczyckiej Orkiestry Dętej. Po części oficjalnej zgromadzeni przeszli do Centrum Kultury w Ropczycach, gdzie czekała wystawa sprzętu strażackiego, o której opowiedział profesor Władysław Tabasz.
Proszę Państwa, wszystko to jest ważne dla ratowania życia. Ssak, który łyka wodę w głęboko w strumieniu, w tak zwanym bełku, ale żeby żaba nie wskoczyła, ryba albo jakieś nieczystości, zasiatkowano. Ale równie dobrze, jeśli ten ssak utonie, bo jest ciężki, z głębokości nie pociągnie, bo, bo ssanie pompy jest też ograniczone. Więcej pompa pchnie niż pociągnie. Także ze studni raczej trudno. I żeby nie tonęła, ma no taki pęcherz ssawny, żeby się taką buję, żeby się mogła utrzymać ten wąż ssawny na pewnej bezpiecznej dla ssania głębokości. No i oczywiście te rury służą do wyrzucania wody z pianą. Tu jest taki, taki podzielnik, czy dozownik piany się to nazywa. Piana małym wężem, woda dużym. Oczywiście coś takiego strażak miał w ręce. Mogę sobie i tak, proszę, kierować. Nie mamy w tej chwili na wyposażeniu, bo nam nie potrzeba, ale na samochodach, zwróćcie uwagę, takie wyrzutniki jeszcze ciągle są. Nazywa się to prądownictwo, prądownica pianowa, która do, do piany suchej, która powoduje, że za minutę jest stodoła, stodoła piany.
W trosce o zdrowie mieszkańców oraz uczestników tegoroczne obchody dwieście trzydziestej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja zostały ograniczone do minimum.